W tej części rozwiązania w nowej tabelce nie zmieniamy x-ów. Przepisujemy je tak jak w poprzednim odcinku. Ale teraz wartości funkcji będą powstawały troszeczkę inne, ponieważ zmienił się wzór funkcji. No to sprawdźmy, co otrzymamy, jeżeli wstawimy w miejsce x do wzoru funkcji minus 2. No widzimy, że ten minus zostanie, dwójkę z dwójką skrócimy i otrzymamy minus 1, czyli jest to punkt o współrzędnych minus 2, minus 1. Może ja sobie tutaj tą wartość od razu zapiszę i punkty współrzędne punktów będziemy odczytywali w takich kolumnach z tabelki. Następnie podstawmy w miejsce x minus 1. 1 druga razy minus 1 to się równa minus 1 druga. Teraz podstawiamy 0. 1 druga razy 0 to się równa 0. Podstawmy 1. 1 druga razy 1 to się równa 1 druga. No to podstawmy dwójkę. 1 druga razy 2, po skróceniu dwójek to jest 1. No i jeszcze podstawmy trójkę. Policzymy f od 3. F od trójki. F od trójki to jest 1 druga razy 3. 3 drugie. Żeby narysować dokładniejszy wykres, to możemy troszeczkę zwiększyć jednostkę. Możemy przyjąć, że dwie krateczki to będzie jedna jednostka. Dlatego chcąc zaznaczyć punkt o współrzędnych minus 2, minus 1, to musimy się przesunąć o tutaj w to miejsce. Następnie punkt o współrzędnych minus 1 na x i y minus 1 druga jest tutaj. Dalej mamy punkt o współrzędnych 0, 0, 1, 1 druga, 2, 1 i jeszcze mamy 3 i 3 drugie. O, osi x zabrakło. Nieistotne. Wykres gotowy.